No witam, Piotruś, miło Ciebie usłyszeć. Dawno Cię nie słyszałem, także bardzo mi przyjemnie, że Cię tak ładnie odbieram. Było pięć dziewięć nawet, także pozdrawiam.
No cześć Józiu, witam serdecznie. Również dla mnie to bardzo miła niespodzianka, bo zawsze to wiesz, nie to, że tam narzekam, ale <laughs> od, po, od Podlasia po Bieszczady tylko mi się ta propagacja otwierała. Chyba tam blisko Polski mieszkałem, bo w Irlandii chłopcy już rozmawiali troszeczkę inaczej, ta propagacja się układała. No, ale teraz to takie widzę bardziej, troszeczkę większe otwarcie, bo tutaj stacje z Wielkopolski, teraz i Śląsk się odezwał, Centralna bardzo ładnie, ten, no super, cieszę się niesamowicie, bo, bo to jest miłe, że tutaj wiesz, te, te stacje, z którymi się to praktycznie miesiące nie było słychać, nie? A propagacja była przecież, codziennie rozmawiałem, radio było praktycznie codziennie używane. Józef, proszę do ciebie, over.
Over, over, pięć dziewięć cały czas, także bardzo ładnie to leci. A rozmawiałem przed chwilą z mobilem i ty go też znasz, Oskar Sierra, tylko nie wiem jaki numer, Sylwek, też z Londynu, over.
Yy, czekaj, z mobilem rozmawiałeś, yy, Oskar Sierra, czekaj, z Sylwkiem, tutaj z Londynu?
Bingo?
A widzisz, on teraz antenę zmienił, mamy kontakt z tobą, telefoniczny, no i radiowy w sumie, mamy też tutaj, wiesz, także tutaj dzwoni czasami, coś tam pyta, ile mogę to powiem, podpowiem coś tam, go też tam mobilizuję do takich różnych innych rzeczy, no ale zmienił antenę, wcześniej miał Game Mastera, wiadomo jak z tym Game Masterem i teraz ma troszeczkę inną antenę, ale nie wiem dlaczego on nie nadawał z tej, z, z domu, tylko gdzieś z mobila pojechał, może na zakupach był albo coś pewnie.
Nie wiem, no wiem, że z mobila, nawet dość długo z nim rozmawiałem, ale były momenty, że wiesz, zapalał mi siódemkę, gdzieś tam wjechał w jakieś nietypowe miejsce, spadało do zera, także trudno mi się było tam z nim dogadać, ale modulacja, wszystko jak szło, to bardzo ładnie. Nie wiem, jaki miał wywołanie, wiem, że Oskar Sierra, ale jaki numer, to nie wiem.
Dobrze, no ja też tam nie pamiętam, czterysta ileś, także yy, no mam do niego kontakt, także fajnie, fajnie, fajnie tam wiesz, fajnie, fajnie mówi, tam co, czego nie wie, to się zapyta, taki kulturalny bardzo, yy, więc jest okej. No, yy, słuchaj, twój sygnał to miałeś pięć dziewięć, piątka dziewiątka, tam mi podbijałeś, ale no w trakcie tego całego nadawania naszego, powiedzmy, tej transmisji, zaczęło to troszeczkę siadać, więc jakieś Q S B występuje i to w granicach pięć pięć teraz ciebie odbierałem w ostatnim wejściu, więc no to pływa. Raz idzie lepiej, raz słabiej, no ale to takie warunki, co zrobić, Józef. Jeszcze mi powiedz, jak tam pogodowo u ciebie, bo wiem, że tam w Wielkopolsce troszeczkę śniegu, śniegu sypnęło i tam miało być, wiesz, biało było, nie? Nie wiem, jak tam u ciebie w centralnej, over.
Słuchaj, u mnie jest minus jeden w tej chwili i pruszy śnieg, nie za mocno, ale pruszy. Biało się robi, także nieciekawa pogoda, zachmurzone, nieciekawo. Na czterysta piętnaście cały czas tam nadaje Czesław, także yy, możesz go tam odwiedzić, może dolatuje do ciebie.
Roger, Roger, no widzisz, u nas, u nas jest w granicach pięciu stopni, a to chyba się ochłodziło w całej Europie, bo też zapowiadali takie niskie temperatury. Jeszcze parę dni temu mieliśmy tam powyżej dziesięciu. Słuchaj, już zaczyna wszystko tutaj, wiesz, się, że tak powiem, kwiecić. <laughs> Rozwijają te kwiatki, takie tam wiśnie czy nie wiśnie, tylko jakieś mirabelki może. To to już wszystko, wiesz, w kwiatach, nie? Także już to wszystko z ziemi wyłazi, rozkwita pięknie, no, ale tak trochę chłodno jest. Jakby tego słonka było parę dni, to by to wszystko z ziemi już wyłaziło, bo to marzec to już jest taka pora, gdzie to już powinno być rozkwi-, rozkwitane te kwiaty, Józef, over.
Over, over, zaczynasz mi odpływać bardzo, także Piotruś, wszystkiego dobrego, miłej niedzieli dla ciebie i rodzinki, oczywiście zdrówka, dalekich potwierdzonych i do ponownych spotkań zapraszam, także było mi bardzo miło znowu z tobą porozmawiać.
Roger, Roger, Józef, również mi było miło, nawet jak to mówi mój szwagier, mi dwa razy więcej, dwa razy mocniej. <laughs> Na razie, wszystkiego dobrego, trzymaj się, pozdrowienia dla małżonki szanownej i do, do kolejnych spotkań, Józef siedemdziesiąt trzy z Londynu. Papa Tango zero osiem, Zulu Alfa Mike zero siedem jeden, stacja z Londynu. Dziękuję bardzo, hej.
No hej, bye bye.